Że mianowicie około trzydzieści procent produktu krajowego brutto, a więc tego, co zostało wyprodukowane i sprzedane w Polsce, powstaje w szarej strefie, a więc konspiracji przez władzami. Jedna trzecia gospodarki pracuje w szarej strefie. To jest większa konspiracja niż w czasie wojny. I dzięki tej konspiracji, dzięki temu właśnie, dzięki tej szarej strefie, nasza gospodarka jako tako funkcjonuje, dostarczając naszemu narodowi ekonomicznych podstaw egzystencji. Kolejne rządy, zwłaszcza przed wyborami, odgrażają się, że szarą strefę zlikwidują. Co by się stało, gdyby któremuś rządowi się udało? Zastanówmy się. Otóż wydaje mi się, że wtedy by pojawiło się coś, takie, takie same skutki by wystąpiły jak przy strajku włoskim. Strajk włoski polega na tym, że pracownicy nie przerywają pracy, przeciwnie, pracują bardzo skrupulatnie, dokładnie przestrzegając wszystkich przepisów i wszystkich procedur ustanowionych dla sprawnego funkcjonowania przedsiębiorstwa albo instytucji, ale rezultat strajku włoskiego jest zawsze taki sam jak strajku zwyczajnego, kiedy pracownicy po prostu przestają pracować. Przedsiębiorstwo staje, instytucja jest sparaliżowana. To mamy dowód, że te procedury i te przepisy na pewno nie służą sprawnemu działaniu. No to w takim razie czemu służą naprawdę? Bo czemuś muszą służyć. Otóż prawdopodobnie służą ustanowieniu czyjejś władzy, umocnieniu jakiejś hierarchii, ale to nie ma nic wspólnego ze sprawnym działaniem. I co by się stało, gdyby rzeczywiście któremuś rządowi się udało zlikwidować szarą strefę? Gospodarka prawdopodobnie by nie ustała, bo ciśnienie potrzeb życiowych jest potężne. Wiemy z historii najnowszej, że w generalnym gubernatorstwie w czasie okupacji za nielegalny ubój groziła kara śmierci. Więc już gorszej represji, bardziej drakońskiej represji nie można sobie wyobrazić. Tymczasem, jak wiemy, skądinąd, ktoś, kto był na wolności, to rąbankę jadł. Nawet ci źli naziści z tego korzystali, prawda? Ciśnienie potrzeb życiowych jest potężne, więc gospodarka by nie ustała, ale mogłaby zostać wprowadzona w jakieś turbulencje, które by zatrzęsły ekonomicznymi podstawami egzystencji narodu. Więc Miejmy nadzieję, że żadnemu rządowi się nie uda i że dzięki tym dzielnym ludziom, którzy z dużym ryzykiem osobistym niekiedy omijają złe prawo, bo na tym polega szara strefa, że dzięki tym dzielnym ludziom nasza gospodarka jako tako funkcjonuje, mimo wysiłków poszczególnych rządów. Mimo wysiłków poszczególnych rządów. I wreszcie trzecia grupa, która ani nie emigruje, ani nie prowadzi z nikim żadnej wojny, tylko widząc, że jest wyrzucona poza główny nurt życia gospodarczego, coraz natarczywiej prezentuje postawy roszczeniowe. To znaczy domaga się, żeby rząd ją wziął na swoje utrzymanie. I rządy odpowiadają tym ludziom, proszę bardzo, ależ zapraszamy. Problem polega na tym, że rząd na swoje utrzymanie nikogo wziąć nie może, bo rząd nie wytwarza żadnego bogactwa. Rząd może tylko trwonić bogactwo, które ludzie wytwarzają i o na przykład pan premier Tusk, teraz państwo wiecie, mamy rok wyborczy, wyborów do Parlamentu Europejskiego, więc wszystkie partie polityczne doznają, zaczynają wariować. I taki amok narasta i zlicytować się nawzajem, co tam, jak nam przychylą nieba. Jedna partia mówi, że bilion złotych zainwestuje w gospodarkę, nie wiadomo z czego, skąd weźmie to, jakby w państwie, które ma dług publiczny trzy biliony ponad złotych, to bilion tak łatwo wygenerować. Pan drugi, znaczy mówię o panu Jarosławie Kaczyńskim, bo on taki pomysł powiedział jeszcze, żeby nikt nie miał wątpliwości, to bilion, czyli tysiąc miliardów. Bo widocznie gdzieś skądś ma, no nie wiem. Pan Leszek Miller z kolei zaproponował, żeby przywrócić czterdzieści dziewięć województw. No, to jest dopiero początek, mamy kampanii wyborczej. Co będzie pod koniec kampanii? Myślę, że czterysta dziewięćdziesiąt województw, zresztą czterysta dziewięćdziesiąt to jest lepsze niż czterdzieści dziewięć. Znacznie więcej ludzi by miało szansę zostać wojewodą. Albo przynajmniej marszałkiem województwa, prawda? Nie mówiąc już o tych wesołych miejscach pracy, które można by było w tych czterystu dziewięćdziesięciu województwach stworzyć. A za co? Ano z tego biliona złotych. Tutaj widzimy, że wszystko się zazębia, prawda? Ale wszystkich przelicytował pan premier Tusk. Pan premier Tusk nie dalej jak przedwczoraj powiedział, że... Znaczy, pan premier Tusk odgrzał po kilkunastu latach Pomysł sto milionów, sto milionów dla każdego, który pan prezydent Wałęsa lansował w dziewięćdziesiątym piątym roku. Bo pan premier Tusk, no nie dla każdego, co prawda, tylko dla młodych, już się tutaj trochę zreflektował, dla młodych, każdy młody miałby dostać taki bon dziesięć tysięcy, wartości dziesięć tysięcy złotych po denominacji, to jest odpowiednik stu milionów sprzed denominacji, bo państwo pamiętacie, był przelicznik dziesięć tysięcy złotych za złotówkę, prawda? Na złotówkę. Więc sto milionów dla młodego. No co to będzie pod koniec kampanii, to po prostu strach pomyśleć, ale jak miło posłuchać, prawda? Jak miło posłuchać. Na pewno będziemy na nich głosować. Tylko musimy pamiętać, że te sto milionów to oni najpierw muszą nam odebrać. Bo skąd wezmą? Muszą nam najpierw odebrać. To jest, bo jak ktoś mówi, że będzie dawał, to znaczy, że najpierw będzie brał. Musimy o tym pamiętać. Proszę Państwa, więc rząd na swoje utrzymanie nikogo wziąć nie może, bo rząd żadnego bogactwa nie wytwarza. On może tak roztrwonić nawet o, większe bogactwo niż w naszym nieszczęśliwym kraju. Rząd tak naprawdę może zrobić jedno. Może narzucić obowiązek utrzymywania tych ludzi współobywatelom. No i to właśnie robi. I to właśnie robi. I podatki, mimo że są wysokie i narastają, już dawno przestały na to wystarczać. I obecnie jedynym sposobem podtrzymania iluzji płynności finansowej państwa jest powiększanie długu publicznego. Powiększanie długu publicznego. Pan y, minister Rostowski, zanim, że tak powiem, obawiając się sądu zagniewanego ludu, wycofał się na z góry upatrzone pozycje, czmychnął, mówiąc krótko, z rządu, to kilkakrotnie zmieniał sposób liczenia długu publicznego. W rezultacie tak naprawdę to my nie wiemy, jaki jest rzeczywisty poziom długu publicznego. Pamiętam, że dopóki się nie zmienił poprzedni sposób liczenia długu publicznego, to dług publiczny Polski przekroczył bilion złotych na przełomie sierpnia i września dwa tysiące dwunastego roku. Potem jak się zmienił sposób liczenia długu publicznego, to okazuje się, że jeszcze nie doszliśmy do biliona. Ale eksperci Instytutu Sobieskiego powiadają, że faktyczny poziom długu publicznego Polski jest znacznie większy, wynosi około dwustu procent produktu krajowego brutto. Produkt krajowy brutto Polski wynosi mniej więcej, mniej więcej bilion siedemset miliardów złotych rocznie. Czyli dwieście procent to jest trzy biliony czterysta miliardów. Być może, że mają rację. Być może, że mają rację. Więc no, mniejsza o to. Istotne są tego, jaki jest faktyczny rozmiar długu publicznego, to nie wiemy, no przynajmniej w każdym razie ja nie potrafiłem do tego dojść, ale znamy koszty obsługi długu publicznego i dynamikę przyrostu tych kosztów. Obsługi długu publicznego, czyli procenty, ilość procentów, wartość procentów, jakie płacimy z tytułu tego długu. Dwa lata temu, to znaczy w roku dwa tysiące dwunastym, koszty obsługi długu publicznego przekroczyły czterdzieści trzy miliardy złotych. W roku ubiegłym koszty obsługi długu publicznego przekroczyły pięćdziesiąt miliardów. Jeśli ta dynamika przyrostu kosztów obsługi długu publicznego się utrzyma, to w roku bieżącym możemy się zbliżyć do sześćdziesięciu miliardów. Warto to porównać, warto to porównać z tym, co Polska uzyskała z Unii Europejskiej. Pan premier Tusk był bardzo dumny z tego, że no tam miał sukces ma wielu ojców, państwo wiecie, klęska jest sierotą, więc tam nie tylko pan premier Tusk był dumny, ale wszyscy byli dumni, że Polska w budżecie unijnym na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego otrzymała około czterysta miliardów złotych. Z tym, że od tego, od tej sumy trzeba odliczyć sto trzydzieści miliardów złotych, dlatego że to jest składka Polski za siedem lat. To jest mniej więcej sto trzydzieści miliardów. Do tego trzeba dodać jeszcze siedemdziesiąt miliardów przez siedem lat na koszty obsługi tego aparatu biurokratycznego, który przecież byle czego nie zje. Więc już nie czterysta, tylko dwieście. Podzielić to przez siedem, to jest około trzydzieści miliardów złotych rocznie, a jak widzimy, koszt obsługi długu publicznego w ubiegłym roku wyniósł, przekroczył pięćdziesiąt miliardów. Także to nie, to nie wystarczy nawet na połowę kosztów obsługi długu publicznego. Pan premier Tusk po prostu, no nie wiem, no coś tam musi mówić, oczywiście ja to rozumiem, ale jak się tak bardzo chwali tym, to wzbudza podejrzenia, że utracił poczucie rzeczywistości. Bo on się zachowuje mniej więcej tak jak człowiek, który zarabia, dajmy na to trzy i pół tysiąca złotych miesięcznie, dostał trzydzieści pięć złotych ekstra i zwołuje całą rodzinę na naradę, jak te trzydzieści pięć złotych wydać. No jakbyśmy takiego człowieka określili, że to jest trochę Einmische Methoden, jak to się mówiło w klasyku.
Więc dlatego, dlatego mówię, że to są, to są symptomy utraty poczucia rzeczywistości. Ale rzeczywiście coś się złego dzieje, to taka w Sejmie chyba epidemia jest taka, tam blisko epidemii, takiego utraty poczucia rzeczywistości. Rosjanie mają dobre porzekadło a propos, mówią, każdy durak po swojemu z uma schodzi. Czy każdy idiota wariuje po swojemu. A ci w podobny sposób, więc widocznie jakieś ognisko epidemii tam jest, gdzie oni tam siedzą. Najwyraźniej coś jest niedobrze. Trzeba by tam wykadzić jakoś. Niebezpiecznie, żeby nie rozlało się na cały kraj, bo to nie mamy szczepionki pewnie.